Moi umiłowani bracia i siostry w Chrystusie, jaka to ogromna radość móc dzielić tę chwilę wiary i nadziei z każdym z was. Czuję głęboką więź z każdym sercem, które mnie teraz słyszy, jakbyśmy wszyscy zostali zebrani w jednym celu pod życzliwym spojrzeniem naszego Ojca Niebieskiego. Oddychaj głęboko, poczuj spokój, który emanuje z tej świętej chwili. Niech boska obecność wypełni każdy zakątek waszych dusz, uspokajając niepokoje i wzmacniając wiarę. Jesteśmy tu razem, aby podnieść głos i serce w mocnym apelu, modlitwie, która wykracza poza czas i przestrzeń, docierając do niebios i dotykając serca święta Michała Archanioła, naszego chwalebnego orędownika. W tej chwili zjednoczenia i oddania proszę każdego z was, aby z otwartym sercem pełnym wiary zostawił w komentarzach proste słowo lub zdanie. Może to być słowo takie jak Amen, wiara, wdzięczność lub fraza taka jak wierzę w uzdrawianie. Moje finanse zostaną pobłogosławione. Ten prosty akt, drodzy, jest dekretem. To Twój głos łączy się z naszym, manifestując Twoje intencje i Twoją wiarę. Jest to sposób na przypieczętowanie tej chwili modlitwy swoim aktywnym udziałem, pokazując się światowi i Bogu, że jesteśmy gotowi przyjąć błogosławieństwa, które On dla nas ma. Niech Twoje słowo stanie się zalążkiem cudu, który wkrótce rozkwitnie w Twoim życiu. Zostaw to słowo, ten dekret i poczuj siłę, jaką ono niesie. Przygotujcie teraz wasze serca, ponieważ zamierzamy zanurzyć się w głębokiej i przemieniającej modlitwie, wzywając potężnego wstawiennictwa święta Michała Archanioła, aby chronić nasze pieniądze i leczyć nasze choroby. Niech boskie światło nas prowadzi i angażuje w tę chwilę głębokiej komunii. Moi ukochani synowie i córki, czuję obecność każdego z was tutaj, w tej świętej przestrzeni, którą tworzymy naszą wiarą. Niezależnie od tego, gdzie teraz jesteś, czy jesteś w domu, w pracy, czy gdziekolwiek indziej, wiedz, że miłość Boga nas łączy. Czuję twój ból, twoją udrękę, twoje zmartwienia. Widzę łzy, które mogłeś wylać w milczeniu, nieprzespane noce, ciężkie ciężary, które niosłeś. Ale dzisiaj, w tej chwili, chcę, żebyś poczuł uścisk. Uścisk światła, pocieszenia, nadziei. Uścisk, który pochodzi z serca Boga, za wstawiennictwem święta Michała Archanioła. Jest tu właśnie w tej chwili, u naszego boku, gotowy wysłuchać naszych próśb i działać w naszym imieniu. Święty Michale Archaniole, książę niebiańskich milicji, kłaniamy się przed wami z pokorą i oddaniem. Wy, którzy jesteście strażnikami dusz, obrońcami sprawiedliwych, strachem demonów, przyjdźcie nam z pomocą.
Ty, który swoim mieczem światła przecinasz więzy zła, niwecząc wszelkie złe dzieło, uwolnij nas od wszelkiego zła, które nas otacza. Czujemy ucisk, udrękę i niepewność, które często nas nękają. Choroby, które osłabiają naszą siłę, trudności finansowe, które nas usypiają, lęki, które paraliżują naszą wiarę. Ale wiemy, że w Tobie, święty Michale, znajdujemy schronienie i siłę. Twoja obecność jest balsamem na nasze rany, światłem w naszej ciemności. W tej chwili zapraszam Cię do zamknięcia oczu na chwilę, jeśli możesz. Oddychaj głęboko. Poczuj, jak powietrze dostaje się do płuc, oczyszczając ciało i duszę. Podczas wydechu uwolnij całe napięcie, całe zmartwienie, cały ból. Wyobraź sobie złote światło z góry, które całkowicie Cię otacza. To światło jest obecnością święta Michała Archanioła, który podchodzi do Ciebie z miłością i mocą. Wnika w każdą komórkę Twojego ciała, w każde włókno Twojej istoty, przynosząc uzdrowienie, pokój i odnowę. On jest tutaj, aby nas chronić, prowadzić, bronić nas przed wszelkim złem. On jest naszą tarczą, naszą siłą, naszą nadzieją. Ile razy czujemy się samotni, bezradni, nie wiedząc, gdzie się zwrócić. Ile razy choroba nas spotyka, ból nas pochłania, niedobór nas rozpacza. Ale dziś, moi bracia, samotność się rozwiała, bezradność ustąpiła miejsca boskiej ochronie. Choroba zostanie skonfrontowana z uzdrawiającą siłą święta Michała, niedobór zostanie przemieniony w obfitość przez jego wstawiennictwo. Nie ma zła, które opierałoby się jego obecności, nie ma ciemności, która nie rozpraszałaby się przed jego światłem. Jest niezwyciężonym wojownikiem, obrońcą sprawiedliwości, obrońcą dzieci Bożych. A dziś jest tu dla ciebie, dla mnie, dla nas wszystkich. Poczuj tę prawdę w swoim sercu, pozwól jej wypełnić każdą pustą przestrzeń, każdą wątpliwość, każdy strach. Wiara jest naszą najpotężniejszą bronią, a ze świętym Michałem u boku jesteśmy niezwyciężeni. Niech wasza wiara będzie niezachwiana, niech wasza nadzieja zostanie odnowiona, niech wasze serce napełni się wdzięcznością za kochającą obecność święta Michała Archanioła. Jest gotowy stoczyć twoje bitwy, bronić twoich praw, przynieść zwycięstwo twojemu życiu. Zaufaj, poddaj się i otrzymaj błogosławieństwa, które są na ciebie wylewane w tym czasie. Drodzy bracia i siostry, w tej chwili głębokiego połączenia chcę, aby każdy z was przyniósł do swojego umysłu, do swojego serca każdą chorobę, która dotyka wasze ciało, wasz umysł, waszego ducha. Nie ma znaczenia nazwa, grawitacja, czas, który ci towarzyszy. Może to być ból fizyczny, który uniemożliwia ci wykonywanie najprostszych zadań, przewlekła choroba, która pozbawia cię radości życia, choroba, która pozostawia cię na ziemi, bez siły.
Może to ból emocjonalny, głęboki smutek, niepokój, który cię dusi, strach, który cię paraliżuje. Albo kto wie, duchowa choroba, pustka w duszy, poczucie odłączenia od boskości. Czuję ich ból i to właśnie ten ból nazywamy teraz, z całą siłą naszej wiary, potężną interwencją święta Michała Archanioła. O chwalebny święty Michale Archaniole, Ty, który jesteś niebiańskim lekarzem, uzdrowicielem dusz i ciał, spójrz ze współczuciem na każdego z nas, kto cierpi na nasze choroby. Swoim mieczem światła odetnij całe zło, które osiedliło się w naszych ciałach, w naszych umysłach, w naszych duchach. Wyrzućcie każdą chorobę, każdy ból, każdą chorobę, która nas więzi. Niech wasze boskie światło przenika do każdej komórki, każdego organu, każdego układu naszego ciała, przywracając zdrowie, witalność, pełnię. Że Twoja uzdrawiająca energia przepływa przez nas, rozpuszczając guzki, oczyszczając ścieżki, regenerując tkanki, wzmacniając obronę. Niech każdy stan zapalny zostanie uspokojony, każda infekcja, każda dysfunkcja skorygowana przez Twoje potężne wstawiennictwo. W tym momencie wyobraź sobie chorobę, która cię dotyka. Nie zaprzeczaj temu, nie ukrywaj tego. Przedstaw to w świetle obecności święta Michała. A teraz wyobraź sobie, że lekki miecz święta Michała Archanioła spada na ciebie, na dotknięty obszar, na źródło problemu. Poczuj, jak to światło przenika, kauteryzuje, oczyszcza. Poczuj, jak ból maleje, napięcie się rozluźnia, następuje uzdrowienie. Każda komórka twojego ciała reaguje na tę boską energię, wibrując harmonii, w doskonałym zdrowiu. Choroba nie ma już nad tobą władzy, gdzie światło święta Michała ją pochłania, przemienia, wykorzenia. Zostajesz uzdrowiony właśnie w tej chwili dzięki łasce Bożej i wstawiennictwu Archanioła uzdrowienia. Dla tych, którzy cierpią z powodu bólu emocjonalnego, lęku, depresji, paraliżujących lęków, święty Michale Archaniole, swoim spokojem, który przekracza wszelkie zrozumienie, uspokój nasze umysły, uspokój nasze serca. Wyrzuć każdą negatywną myśl, każdą udrękę, każdy smutek, który uniemożliwia nam pełne życie. Niech Twoje światło rozwieje cienie beznadziei, przynosząc jasność, rozeznanie i wewnętrzny spokój. Niech Wasza obecność uwolni nas od więzów przeszłości, od zmartwień o przyszłość, pozwalając nam żyć teraźniejszością z wdzięcznością i pewnością siebie. Dla tych, którzy odczuwają duchową pustkę, odłączenie od boskości, święta Michał Archanioł, rozpalcie w nas na nowo płomień wiary, miłości, nadziei. Niech Twoje światło poprowadzi nas powrotem na drogę prawdy, sprawiedliwości i komunii z Bogiem. Niech Wasza obecność napełni nas pełnią Ducha Świętego, przywracając naszą duszę, wzmacniając naszą wiarę i łącząc nas ze źródłem wszelkiego dobra. Uzdrowienie jest procesem, ale pierwszym krokiem jest wiara, poddanie się, zaufanie boskiemu działaniu. A mając u boku święta Michała, uzdrowienie jest pewne. Poczuj, jak to uzdrowienie płynie w tobie. Poczuj odnowę, odnowę. Dziękuję, bo cud już dzieje się w twoim życiu. Amen. Moi drodzy bracia i siostry, oprócz chorób fizycznych i emocjonalnych, które nas dotykają, na naszych barkach ciążą także zmartwienia finansowe, które nie pozwalają nam spać, wywołują niepokój, a czasem nawet beznadzieję. Czuję udrękę tych, którzy nie wiedzą, jak zapłacić rachunki miesiąca, ból tych, którzy widzą, jak narastają długi, frustrację tych, którzy ciężko pracują i czują, że pieniądze wymykają im się z rąk. Są tacy, którzy wstydzą się, że nie są w stanie utrzymać rodziny, którzy czują się uwięzieni w cyklu niedoboru, którzy marzą o bardziej godnym życiu, ale nie widzą wyjścia. Rozumiem ten ból, tę przypadłość. I właśnie z powodu tego bólu w tej chwili podnosimy głos i serce ku święta Michałowi Archaniołowi, aby on, za swym potężnym wstawiennictwem, przyszedł nam z pomocą i przyniósł nam ochronę i obfitość, których tak bardzo potrzebujemy. A o chwalebny święty Michale Archaniole, Ty, który jesteś strażnikiem Bożej Opatrzności, obrońcą sprawiedliwości i dobrobytu, z życzliwością patrzysz na nasze życie finansowe. Mieczem światła zerwij wszelkie więzy, które wiążą nas z niedoborem, długiem i nędzą. Wyrzuć z naszego życia każdego ducha ubóstwa, ograniczeń, braku. Niech Twoje boskie światło oświetli nasze ścieżki, otwierając drzwi i możliwości tam, gdzie wcześniej widzieliśmy tylko zamknięcie. Niech Twoja energia obfitości przepływa przez nas, przyciągając dobrobyt, legalne bogactwo i błogosławieństwa finansowe we wszystkich dziedzinach naszego życia. Niech każdy dług zostanie spłacony, każda potrzeba zaspokojona, każdy zasób pomnożony przez Wasze potężne wstawiennictwo. W tym momencie wyobraź sobie swoją sytuację finansową. Nie zaprzeczaj temu, nie ukrywaj tego. Przedstaw to w świetle obecności święta Michała. A teraz wyobraźcie sobie lekki nieć święta Michała Archanioła stępujący na wasze finanse, na wasze projekty, na wasze źródła dochodu. Poczuj, jak to światło przenika, oczyszcza, błogosławi. Poczuj przepływ dobrobytu, otwieranie drzwi, pojawianie się rozwiązań. Każdy grosz, który przychodzi do twojego życia, jest błogosławiony, każda inwestycja jest owocna, każdy wysiłek jest nagradzany. Niedobór nie ma już nad wami władzy, gdzie światło święta Michała pochłania je, przekształca, wykorzenia. W tej chwili jesteście błogosławieni finansowo dzięki łasce Bożej i wstawiennictwu Archanioła Obfitości. Kochani, wiara jest aktem poddania się i działania. I na tej drodze wiary i dobrobytu chcę was zaprosić do siania. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, jeśli czujesz obecność święta Michała i nadzieję na dostatnie życie, rozważ zasianie w naszej pracy.
Darowizny przekazywane za pośrednictwem serwisu Super Thanks na YouTube są gestem wdzięczności i sposobem, aby pomóc nam w dalszym przekazywaniu przesłania wiary i nadziei coraz większej liczbie osób. Każdy wkład, nawet najmniejszy, jest aktem miłości, który się mnoży i powraca do Ciebie w błogosławieństwach. Jest to cnotliwy cykl dawania i otrzymywania, w którym Twoja hojność jeszcze bardziej otwiera kanały obfitości w Twoim życiu. Poczuj w swoim sercu, co możesz dać i wiedz, że ten gest jest dekretem dobrobytu w Twoim własnym życiu. Niech Wasza hojność zostanie nagrodzona sto razy bardziej za wstawiennictwem święta Michała Archanioła. Moi drodzy bracia i siostry, doszliśmy do końca tej intensywnej modlitwy, ale moc wiary, którą wspólnie kultywujemy w tej chwili, odbije się echem w waszym życiu daleko poza tymi minutami. Czuję energię przemiany, lekkość uzdrawiania, obietnicę obfitości unoszącą się nad każdym z was. Nie była to tylko modlitwa, było to spotkanie, głęboka komunia z boskością, pośredniczona potężnym wstawiennictwem święta Michała Archanioła. Wysłuchał każdej prośby, poczuł każdy ból i już działa w Twoim imieniu. Uwierz mi, zwycięstwo należy do Ciebie. Choroby są rozwiewane, otwierają się drzwi dobrobytu, a pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełnia ich serca. Zachowaj tę niezachwianą wiarę, tę pewność, że Bóg przez święta Michała nigdy cię nie opuści. Niech światło święta Michała Archanioła nadal oświetla wasze kroki, chroni wasze domy, błogosławi wasze rodziny i pomnaża wasze finanse. Niech Twój światła nadal odpędza wszelkie zło, wszelką zazdrość, wszelką negatywną energię, która może próbować się do ciebie zbliżyć. Jesteście umiłowanymi dziećmi Bożymi, zasługującymi na wszelkiego rodzaju błogosławieństwa. Nie pozwólcie, aby wątpliwości i strach ukradły radość i nadzieję, które w tym czasie zasiały się w waszych sercach. Zawsze pamiętajcie o mocy modlitwy, sile wiary i ciągłej obecności święta Michała Archanioła w waszym życiu. On jest twoim opiekunem, twoim obrońcą, twoim wiernym przyjacielem przez cały czas. Aby przypieczętować ten moment wiary i abyśmy mogli nadal być połączeni w tym łańcuchu modlitwy, proszę jeszcze raz o pozostawienie słowa lub wyrażenia w komentarzach. Może to być świadectwo tego, co czułeś, słowo wdzięczności lub po prostu amen wzmacniający twoją wiarę. To jest twój ostateczny dekret, twoje potwierdzenie, że otrzymałeś błogosławieństwa i że twoje życie ulega przemianie. Zostaw swój ślad, swój głos i poczuj, jak siła naszej wspólnoty wiary rośnie z każdym dniem. To dzięki tym interakcjom budujemy więź miłości i wzajemnego wsparcia, w której jedno wzmacnia drugie podróży życia. Na koniec, moi ukochani, jeśli ta modlitwa poruszyła wasze serce, jeśli poczuliście obecność Boga i święta Michała Archanioła i jeśli chcecie, abym nadal modlił się za was i wszystkich waszych bliskich, proszę, abyście zasubskrybowali nasz kanał.
Rejestrując się, pozwalacie nam mieć dostęp do waszych imion, dzięki czemu mogę modlić się za każdego z was w bardziej konkretny i osobisty sposób. Jest to dla nas sposób na stworzenie listy modlitewnej, gdzie każde imię jest prośbą, intencją, życiem, które będzie błogosławione. Twój napis jest aktem wiary i zaufania, a dla mnie zaszczytem jest móc przyjmować Twoje imiona w moich codziennych modlitwach. Razem jesteśmy silniejsi. Razem osiągniemy jeszcze większe cuda. Niech pokój Boży, ochrona święta Michała Archanioła i łaska Ducha Świętego będą z wami wszystkimi, dziś i zawsze. Amen. Niech tak będzie. I niech wasze życie będzie żywym świadectwem mocy wiary i boskiego wstawiennictwa. Zostań z Bogiem.